Cześć, ja jestem Max. Witajcie na moim kanale. Słuchajcie, mamy tu cztery saszetki. Zobaczcie. Ale zanim otworzymy, zobaczcie, co ja mam. Dziennik cwaniaczka. Bardzo fajny. Ja w ogóle to czytałem na stronie 11. Bardzo fajna. W ogóle to mi przypomina z Dogmana. Czekajcie. Dogman. O, patrzcie. Które są lepsze? Ten czy ten? Bo ja bym chciał both. No dobra. Teraz lecimy po saszetki. Zacznijmy od tego. Zobaczymy, co tam będzie. O, złoty! Jest! Pierwszy złoty! Matko! Już pierwszy złoty! Ja nie mogę. Złoty już. Dobra. Teraz ten. Uwaga, zamykam oczy. Nie patrzcie. Zaraz wskażę, co to jest za figurka. Co? Ło, ej, to jest to jakiś ten. Wiecie, to są, można nakręcić, ale ja nie wiem, co to jest, ale mam dziś szczęście, że mam złotego. Teraz uwaga, znowu zamykam oczy. O. Uwaga, co to za figurka? Popcorn. A, ja już mam takiego. No nic, pożyczę kogoś. Teraz ostatni saszetka. Ostatni. Ten. I ja coś myślę, że tam może być enigma. Ja coś czuję. Okej. Niech to. Nie, ja już myślę, że będę miał szczęście, ale to jest pomidor. Zobaczcie. Dobra, gdzie jest ten super thing? A, tu mam. Poczekajcie. Tak wygląda moja kolekcja Super Things. Ale czekaj, gdzie są wszyscy? Ale wow, co za magia! To moja kolekcja Super Thingsów, ale nie trafiliśmy tego najrzadszego enigmę. No dobra, jeśli chcecie mieć odcinku, zostawcie łapki w górę i subskrypcję. Siemanko!